Witamy na kolejnym szkoleniu dotyczącym usługi OneDrive dla firm. W filmie pokażemy, jak stworzyć folder i pliki we wspomnianej aplikacji oraz jak wygląda współpraca w czasie rzeczywistym nad nimi. Aby utworzyć plik, wybierz polecenie Nowy oraz odpowiedni typ pliku, który chcesz stworzyć. Następnie kliknij w wyraz Dokument znajdujący się na górnym pasku, co pozwoli na zmianę jego nazwy. Wszystkie dokonane zmiany w tym dokumencie będą automatycznie zapisywane w aplikacjach Office Online. Chcąc wrócić do widoku swojego OneDrive'a dla firm, kliknij w swoje imię i nazwisko. Jak można zauważyć, plik został pomyślnie zapisany w naszym OneDrive'ie. Pliki w usłudze OneDrive dla firm można również tworzyć z poziomu aplikacji desktopowych jak Excel czy Word. Wystarczy, że w zakładce Plik wskażesz polecenie Zapisz jako i jako lokalizację dla pliku wybierzesz swojego OneDrive'a. Tworzenie nowego folderu jest analogiczne. Kliknij w polecenie Nowy i wybierz folder, wprowadź nazwę swojego folderu i kliknij Utwórz. Następnie możesz na przykład zaznaczyć konkretne pliki i przenieść je do utworzonego folderu, co pozwoli lepiej zorganizować dokumenty oraz łatwiej je odnaleźć w późniejszym czasie. Pracując w usłudze Office Online, wszystkie osoby z uprawnieniami do edycji mogą wspólnie pracować nad udostępnionymi dokumentami w czasie rzeczywistym. Wystarczy, że otworzą ten plik na przykład w Wordzie Online. Kursory poszczególnych osób są różnego koloru oraz są podpisane, dzięki czemu wiemy, nad którą częścią oraz ile osób pracuje na danym dokumencie. Dodatkowo do edycji i współpracy możemy zaprosić inne osoby, klikając przycisk Udostępnij. Zapraszamy na następne szkolenie, w którym powiemy więcej na ten temat.